Wystawa Potrzeba Wolności jest częścią dużego projektu zainicjowanego przez Muzeum Historyczne w Berlinie, które wystąpiło do Rady Europy o patronat i dotacje. Wystawa w Krakowie jest czwartą odsłoną tego projektu. Poprzednie wystawy były prezentowane w Berlinie, w Mediolanie i Tallinie. O tyle nasza wystawa w Krakowie różni się od tych poprzednich, ponieważ my pokazujemy tylko pracę wideo i kilka fotografii.
Dla nas jakby medium wideo jest najbardziej współczesnym medium, przy pomocy którego artyści przedstawiają swoje idee. Dlatego też chcieliśmy, żeby w Krakowie ta odsłona wystawy miała jednak ten duży czynnik współczesności.
Wystawa składa się z dwunastu rozdziałów i w każdym z tych rozdziałów w jakiś sposób poruszamy kwestię wolności.
Tak naprawdę wystawa mówi w szerokim znaczeniu o wolności, bo wolność się odnosi do wolności jednostki, do wolności społeczeństw w ujęciu społecznym, politycznym, ekonomicznym. Także jest to bardzo szeroko rozumiane i to widać także w każdym z rozdziałów.
Z jednej strony mamy ideę oświecenia, rewolucji, rozliczania się z przeszłością, z historią, ale także samopoznanie i też przestrzenie, w których żyjemy. I te wszystkie dwanaście rozdziałów składa się na taki polityczno-społeczny obraz Europy, gdzie wolność, jako trochę bardzo właściwie romantyczna idea, cały czas się przeplata i pojawia.
Wystawie już tradycyjnie towarzyszy dwujęzyczna polsko-angielska publikacja. Są w niej naprawdę przedstawione wszystkie prace, które są na wystawie, wraz z opisami, kadrami z wideo, czyli mamy część taką poświęconą stricte pracom i dwunastu rozdziałom oraz teksty, do których napisania zaprosiliśmy autorów, między innymi Zygmunta Baumana.
Wszystkie wystawy organizowane i patronowane przez Radę Europy, one odnoszą się do polityki i do społeczeństwa europejskiego i także do historii.
Tak naprawdę to zagadnienie wolności wydaje się być takim punktem wyjściowym do wielu zagadnień dotyczących współczesnego społeczeństwa.